Witajcie kochani, witam Was bardzo w sobotę. Już jesteśmy koło południa. Kochani, dzisiaj chciałam tak na szybko zrobić coś, coś na słodko, ponieważ zostały mi jeszcze banany, które już powoli zaczynają ciemnieć, więc stwierdziłam, że po prostu wykorzystam je do ciasta bananowo-kakaowego z orzechami. Co tu dużo mówić, na pewno będą nam potrzebne banany, jajka, kakao, cukier trzcinowy bądź zwykły, zależy jaki używacie, olej, orzechy włoskie, soda oczyszczona, proszek do pieczenia i mąka. Rozpoczynamy wobec tego robienie naszego ciasta. Rozgrzewamy garnek do temperatury stu osiemdziesięciu stopni.